Robię nowy odkład, będzie to już czwarta rodzina. Tutaj jest matecznik, zabrałem go z ula, w którym prawdopodobnie dwukrotnie doszło do rójki. Jak mi się wydaje, jest to lepsza opcja, ponieważ na tamtej ramce też jest jeszcze matecznik na samym środku. Tutaj możesz spróbować pokazać go na samym środku, ale tam z kolei nie ma czerwia, no więc wydaje mi się, że przełóżmy, przełóżmy z czerwiem. Nie wiem, czy robię dobrze, ale to jest rodzina produkcyjna i jako że tam doszło do rójki chyba już dwukrotnie, to tutaj nie chciałbym, żeby doszło. Jednak jakiś miodek by się w tym sezonie przydał. Yy, myślę o tym, żeby przełożyć kilka plastrów, e, dwa plastry z pożywieniem pszczołom do tamtego odkładu i strzepnąć e, trochę pszczoły e, do tamtego odkładu, żeby rozładować tutaj nastrój rojowy. Jak się mylę, to mnie poprawcie. Dziewiąta. Dziewiąta ramka przedostatnia i odkład gotowy. Mhm. Zasklepiony miodek i nakrop. Cała ramka nakropu i miodu. Zrobione. Jakby ktoś miał jakieś dobre, cenne rady albo chciał mi powiedzieć, gdzie zrobiłem jakieś błędy już tak na pierwszy rzut oka, to chętnie przyjmę konstruktywną krytykę. No, jak ktoś chce się wypowiedzieć na ten temat, to bardzo, bardzo chętnie zapraszam do komentowania. To było dla mnie coś nowego. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Do zobaczenia. Także to są pierwsze moje dwa odkłady. Na końcu z kolei stoi ul, w którym doszło do rójki. Nie ma w nim jaj, ale za to trafiłem na matkę, która chyba wróciła właśnie z lotu godowego i posiada jeszcze znamię godowe, jak mniemam. Za nią z kolei widzimy robotnicę, która idzie i prawdopodobnie stara się z tego znamienia matkę oczyścić.